Ojej, nawet nie wiecie, jak tęsknię za moją codzienną garderobą. Jest ciężko, jest coraz ciężej. Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i zapraszam Was do obejrzenia moich zakupów, które ostatnio zrobiłam w IKEI z myślą o naszym dzieciątku, o naszej córeczce. Tak, mogę już oficjalnie mówić, że to jest córeczka, dlatego że dodałam filmik, w którym zdradzam tą płeć, także oficjalnie jeszcze raz będziemy mieli córkę. I dzisiaj pokażę Wam kilka rzeczy, które właśnie moim zdaniem warto kupić w sklepie IKEA. Oczywiście od razu muszę zaznaczyć, że nie będzie to taka stricte wyprawka, ale są to rzeczy, które uważam później e, przydadzą się przy małym dziecku i faktycznie warto spojrzeć właśnie na IKEA pod tym względem. Oczywiście taki osobny filmik, cały wyprawkowy również na kanale się pojawi. Natomiast jeszcze musicie mi dać troszkę czasu, ja już prawie, że skończyłam kompletowanie wyprawki, zostało mi jeszcze domówienie dosłownie kilku rzeczy i wszystko będę mogła Wam pokazać. Planuję też dodać od razu linki, żebyście mogły sobie od razu po prostu spojrzeć na te rzeczy, ewentualnie zamówić podobne, jeżeli będziecie chciały. Więc tak, bez zbędnego przedłużania zapraszam do obejrzenia zakupów, co warto kupić w IKEI dla małego dziecka. Zacznę od największego gabarytowo naszego zakupu, nie będę go tutaj pokazywała. Jest to komoda, natomiast jest ona jeszcze niezłożona. Najpierw chcemy pomalować sypialnię i później wszystko już przygotujemy. Natomiast my zdecydowaliśmy się właśnie na tą komodę, z tego względu, że ona mi się najbardziej podobała tak wizualnie. Widziałam też na wielu inspiracjach na Instagramie, że właśnie przyszłe mamy kupują te komody. Nie wiem, czy wystarczy mi miejsca, dlatego że teoretycznie trzy szuflady to może być mało. Natomiast ja mam ten plus, że jest jeszcze za mną, za ścianą garderoba, gdzie ewentualnie będę mogła trzymać takie, wiecie, mniej potrzebne rzeczy, po które nie sięga się jakoś często, więc akurat tą kwestię radzę przemyśleć i może lepszą opcją będzie wybór czterech albo pięciu szuflad. To już jest kwestia indywidualna, ale czysto tak patrząc na aspekt wizualny, ta komoda bardzo do mnie przemówiła i będzie nam pasowała do wnętrza. Kolejna rzecz, którą zamówiłam, to jest taka mata do przewijania, którą po prostu ja sobie tak wyobrażam, będę mogła nosić gdzieś tam w torbie, w torebce i rozkładać, jeżeli nie będzie nas w domu, to po prostu czy będę u moich rodziców, czy u kogoś znajomego, gdziekolwiek tak naprawdę. Fajnie taką matę przenośną mieć, żeby nie kłaść dziecka wiadomo na jakiejś sofie u kogoś, czy w różnych innych warunkach. No to taka mata bardzo się przydaje i do niej, jak i do wszystkich rzeczy zostawię Wam również linki w opisie tego filmu, żebyście mogły sobie zobaczyć. No i ona jest szara w białe groszki, więc kolor jest bardzo taki neutralny. Ja te rzeczy, warto dodać, zamawiałam zanim znałam płeć, więc zależało mi na tym, żeby właśnie to było jak najbardziej takie neutralne, dopasowujące się zarówno do chłopca, jak i do dziewczynki. Kolejna rzecz i to Nie jest może jakoś szczególnie przydatne przy dziecku, natomiast przyda mi się na pewno przy pakowaniu torby do szpitala. To są takie woreczki strunowe, które, w które możemy spakować ubranka posegregowane na każdy dzień, w zależności od tego, czego wymaga dany szpital. Ja tutaj po prostu będę wkładała właśnie różne śpioszki, czapeczki i tak dalej, no i również różne inne akcesoria. Planuję to później opisać, tak żeby zarówno Zyga, jak i położne łatwiej po prostu się w tej mojej walizce odnalazły. No i tych woreczków tutaj jest naprawdę dużo, bo chyba pięćdziesiąt sztuk, więc spokojnie później przydadzą nam się również w kuchni do pakowania żywności. Następna rzecz, którą zdecydowanie Wam polecam i to akurat warto totalnie kupić w IKEI, to są te organizery do komody. Ja zamówiłam dwa takie albo trzy, nie, dwa, póki co opakowania. Stwierdziłam, że najwyżej sobie po prostu domówię, jeżeli będzie ich zbyt mało. Natomiast widziałam, że dziewczyny kupują właśnie te organizery przede wszystkim w IKEI, są bardzo zadowolone. No i z tego co czytałam, sprawdzają się idealnie do większości komód. Pamiętajcie tylko, żeby zmierzyć sobie ewentualnie wysokość swojej komody. Ja szerokości nie mierzyłam jakoś szczególnie, nie wyliczałam tego, po prostu stwierdziłam, że rozłożę to tak, żeby to miało ręce i nogi. No i w jakieś tam ewentualnie przerwy powkładam sobie coś innego, nie wiem, jakiś kocyk, cokolwiek, co również w komodzie będzie się musiało znaleźć, także to serdecznie Wam polecam. Ja tutaj też dołączam zdjęcia, jak to wygląda już poza opakowaniem. Ja tego, przyznam szczerze, nie chcę teraz rozpakowywać, dlatego że zajmie mi to niepotrzebnie więcej miejsca, a tak jak mówiłam wcześniej, czekamy, żeby najpierw pomalować sypialnię, ogarnąć tutaj wszystko i dopiero później będę te rzeczy powoli układała. Znaczy powoli, może nie aż tak powoli, bo termin zbliża się, słuchajcie, wielkimi krokami. Spokojnie, to nie jest jeszcze tak, że rodzę, ale no mimo wszystko jednak dwa i pół miesiąca. Teraz jak nagrywam ten film, no wydaje mi się, że to bardzo szybko zleci, więc trzeba się z tym sprężyć i iść do przodu. Rzecz, którą moim zdaniem również warto kupić w IKEI, to jest taki ochraniacz na materac, który ma chronić przed jakimś zalaniem i tak dalej. My materac wybraliśmy z innej firmy, IKEA również rozważałam, natomiast ostatecznie zdecydowaliśmy się na materac z marki. Będę o tym mówiła albo w filmie wyprawkowym, albo w filmie o łóżeczku, bo kupowaliśmy w jednym sklepie właśnie łóżeczko i materac, więc teraz może nie będę spoilerować, ale jeśli chodzi o te materace, pamiętajcie tylko, żeby sprawdzić wymiar. My mamy materac sto dwadzieścia na sześćdziesiąt, czyli taki bardzo standardowy do łóżeczka. No i w IKEI zabrałam sobie po prostu taki yy, ochraniacz, a on naprawdę nie był jakoś drogi, więc wydaje mi się, że warto dorzucić go do koszyka. Zamówiłam też dwa białe prześcieradła właśnie w tym rozmiarze sto dwadzieścia na sześćdziesiąt. Oprócz tych dwóch białych prześcieradeł planuję kupić jeszcze jedno takie w jakieś wzorki, ale to już wszystko mi się wyklaruje, jak po prostu urządzimy pokój.
bo mała będzie na początku z nami w sypialni, nie będzie miała swojego pokoju, nie widzimy takiej potrzeby. No i właśnie jak już ten pokój urządzimy, to na pewno dobiorę prześcieradło, tak żeby kolorystycznie i wizualnie pasowało. No ale takie małe klasyki zawsze się przydadzą i na pewno te prześcieradła będą dość często później zmieniane. Więc jak dokupię jeszcze jedno na początek, na pewno nam wystarczy. W Ikei zamówiłam też ręcznik kąpielowy, brązowy, więc taki mało dziewczyński. Natomiast jak mówiłam, ja robiłam te zakupy jeszcze przed tym, jak znałam płeć. Tam nie ma zbyt dużego wyboru tych ręczników, więc mimo wszystko i tak wzięłam taki najbardziej neutralny. Tutaj mamy sarenkę. To jest sarenka? Tak. Oprócz tego kupiłam też w innym sklepie ręcznik taki różowy, wafelkowy. Już jak właśnie poznaliśmy tą płeć, więc w filmie wyprawkowym również się pojawi. Ale słuchajcie, ten ręcznik w Ikei kosztuje naprawdę tak mało. Swoją drogą, ciekawostka, ja nie miałam wcześniej pojęcia, że takie rzeczy jak właśnie ręczniki do kąpieli z kapturkiem i tak dalej potrafią tyle kosztować i przyznam szczerze, że <laughs> bardzo mocno mnie to zaskoczyło. Więc jak zobaczyłam coś takiego w Ikei, a on ma bardzo dobre opinie, ponoć bardzo dobrze chłonie, no to on kosztował chyba trzydzieści dziewięć albo dwadzieścia dziewięć złotych. Uwierzcie mi, na tle innych ręczników to jest bardzo mało. No to od razu go wzięłam. Stwierdziłam, że nawet jeżeli mamy mieć taki zapasowy ręcznik, no to zdecydowanie warto. Na tą chwilę mam dwa, nie wiem, czy będę domawiała kolejny, bo my też mamy suszarkę, więc zakładam, że te ręczniki i tak będą na bieżąco prane. Wyjdzie w trakcie. Jeżeli mi będzie brakowało, to na pewno coś domówię. W Ikei mamy też wybór kocyków dla dzieci. Ja zdecydowałam się na kupno dwóch. Oprócz tego też będę jeszcze zamawiała taki różowy, bambusowy kocyk. Natomiast te stwierdziłam, że po prostu jeden będziemy wozić najpewniej w aucie, drugi w wózku, no i ten trzeci będzie w domu, tak zawsze pod ręką, właśnie ten prawdopodobnie bambusowy. Ten, wydaje mi się, będzie idealny do wózka. Ja też rodzę zaraz na początku lipca, więc e, będzie na pewno gorąco. I ten jest taki bardzo przewiewny, był też bardzo polecany. Ten jest troszeczkę grubszy, więc nie nastawiam się, że będziemy go używać od razu, ale wiecie, w aucie na pewno coś takiego zawsze będziemy mieli. W razie, jeżeli gdzieś pojedziemy na wycieczkę, będzie chłodniej, no to po prostu sobie po niego sięgniemy. I te kocyki naprawdę na stronie Ikei nie są drogie, więc ja zamówiłam biały i szary. Kupiłam też dwie takie pieluszki muślinowe, które były nazwane tam otulaczami. E, powiem Wam szczerze, że teraz jak zaczęłam już zamawiać te inne rzeczy wyprawkowe, nie wiem, czy to bym do końca poleciła, bo rozmiar tego to siedemdziesiąt na siedemdziesiąt. Spokojnie możemy znaleźć na innych stronach w podobnych cenach troszeczkę większe jednak te pieluszki, które wtedy faktycznie mogą posłużyć jako otulacz. Natomiast no, tym dziecka nie owiniemy, więc one będą po prostu służyć jako takie normalne gdzieś tam pieluszki właśnie, tak jak tutaj na zdjęciu nawet jest pokazane, do przewieszenia przez ramię. Ja już pieluszek trochę mam zamówionych i tetrowych, muślinowych i bambusowych chyba. Na pewno nie będę domawiać, po prostu też w praktyce zobaczę, jak mi się to będzie sprawdzać i czy będzie mi po prostu tego brakować, czy będę miała wystarczająco. Wiecie, zawsze też jest czas na domówienie rzeczy. Ja na przykład jestem taka, że lubię być przygotowana, tak na zapas, ale słyszałam też od wielu, wielu kobiet, które już są mamami, że faktycznie wielu rzeczy, które kupiły, po prostu nie użyły i przy następnym dziecku nie będą tego kupowały od razu, tylko zdecydowanie poczekają. No więc wydaje mi się, że ja i tak robiłam te zakupy bardzo tak rozsądnie, właśnie z myślą o tym, że przecież jest internet, zamówienie może być u nas następnego dnia w tym momencie, jest mnóstwo sklepów stacjonarnych, są apteki i tak dalej, więc nie warto, wiecie, zamawiać wszystkiego aż tak na zapas. Kupiłam też dwie zabaweczki i ja je dołożyłam po prostu do koszyka, bo wiecie, stwierdziłam, że skoro i tak płacę za przesyłkę, <laughs> no to sobie to wrzucę i to jest taki piesek, przytulanka. Takie przytulanki Wam bardzo polecam, to też zależy od dziecka, natomiast mój bratanek na przykład uwielbia te pieluszkowe przytulanki, tulił się do nich cały czas, jak był malutki i stwierdziłam, że faktycznie przynajmniej jedną chcę mieć po prostu w domu i zobaczyć, czy nasza córeczka będzie właśnie taka typowo pieluszkowa, czy może wręcz przeciwnie. W każdym razie zobaczcie, jakie to jest urocze. Jest to piesiu i to nie jest też taka typowa pieluszka, to jest bardzo milutkie, takie z takiego troszeczkę grubszego, podwójnego materiału. I druga rzecz to taki króliczek, również mięciutki, natomiast tutaj już mamy grzechotkę. Oczywiście nie przejmujcie się tymi metkami, ja to wszystko poucinam na razie, wiecie, te rzeczy wszystkie nowe leżą w garderobie. No i w przyszłym tygodniu zamierzam już tak pomału, pomału właśnie mm, prać te rzeczy, odcinać metki i tak dalej, żeby pomalutku już się przygotować. No i ostatnia rzecz, którą kupiłam, kupiliśmy w Ikei, to jest, moi drodzy, wanienka. Wygląda ona w ten sposób i my się na nią zdecydowaliśmy, w ogóle, stop, od początku. Z wanienką to jest taka historia, że ja w ogóle zanim jeszcze byłam w ciąży, wiedziałam, że prawdopodobnie będę chciała mieć wanienkę z Twist Shake'a. Może część z Was ją kojarzy, jeżeli nie, to dodaję tutaj zdjęcie. Podobał mi się jej design, to, że jest składana, podobał mi się też ten wkład, który sobie możemy do tej wanienki dać, żeby ułatwić sobie życie przy kąpaniu takiego dzieciątka. Natomiast jak poszłam na szkołę rodzenia, też troszeczkę poczytałam, wszyscy zgodnie twierdzą, że te wszystkie wkłady nie są do końca dobrym pomysłem, dlatego że to jest po prostu siedlisko bakterii i musielibyśmy to po każdym kąpaniu wyparzać, czego ja wiem, że nie robiłabym, bo wydaje mi się, że przy małym dziecku jest wystarczająco dużo innych czynności i obowiązków do zrobienia, że po prostu no ten wydawał mi się zbędny, dlatego podarowałam sobie tą wanienkę z Twist Shake'a. Stwierdziłam, że jeżeli mam ją kupować bez wkładu, no to po prostu nie będzie się tak naprawdę różniła od wanienki dużo, dużo tańszej. Poczytałam też troszeczkę o wanienkach i słuchajcie, zdecydowanie możecie mi zaufać na to, co przeczytałam. Ta z Ikei naprawdę wygrywa z dwóch względów. Ona tutaj ma takie antypoślizgowe w, To nie są przystawki, tylko takie, wiecie, na stałe, takie coś wbudowane. Na to i tak możemy sobie rozłożyć jakąś pieluszkę tetrową, dużą, cokolwiek, żeby się dzidzia jeszcze mniej po prostu ślizgała, żeby też było milej. I ona przede wszystkim tutaj również ma mm, takie przystawki, dzięki czemu ta wanienka nie ślizga się w ogóle i serio nic kompletnie nie jest w stanie jej ruszyć. Więc jeżeli szukacie takiej zwykłej, najzwyklejszej wanienki, to uważam, że warto zwrócić uwagę na tą w Ikei, bo ona wcale nie odbiega cenowo od tych, które możemy czasem nawet w marketach znaleźć, tych takich najprostszych, plastikowych, ale tam na przykład one tych przystawek nie mają, a różnica w cenie jest praktycznie żadna. Więc tak wyglądały te zakupy. Być może jeszcze inne rzeczy też warto kupić w Ikei, warto zwrócić uwagę, natomiast ja pokazuję to, co, to, czego ja potrzebowałam przede wszystkim i to, co wydawało mi się takie najbardziej logiczne w tym sklepie, no bo wszystko inne kupiłam po prostu w różnych sklepach, co zobaczycie w kolejnych filmach. Ja Wam, moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie proszę łapkę w górę, jeżeli filmik Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym. Buziaczki, pa pa!